Witam serdecznie. Dzisiaj, czytając Ewangelię, będziemy rozważali tajemnicę Trójcy Świętej. Stąd też fragmenty z Ewangelii Świętego Jana będą pochodziły najpierw dwa wersety z piętnastego rozdziału, werset dwudziesty szósty i dwudziesty siódmy. Następnie zaś przejdziemy do rozdziału szesnastego, w którym zastanowimy się nad wersetami od dwunastego do piętnastego. Zaczynamy od rozdziału piętnastego, werset dwudziesty szósty. Hotan elthe ho parakletos, hon ego pempso hymin para tu patros, to pneuma tes aleteias, ho para tu patros ekporeuetai, ekeinos martyrei peri emu. Gdy przyjdzie, elthe, to jest od erchomai, aorist, a więc czas nie, nieokreślony, nie, nieokreślony ani przeszłością, przy, odnośnie, odnośnie tutaj oczywiście do przyszłości. Gdy przyjdzie ho parakletos, paraklet, czyli słowo, które bardzo trudno przetłumaczyć i w języku polskim właśnie nie znajdujemy jednego odpowiednika. Co oznaczało w języku greckim parakletos? Więc pierwsze znaczenie to jest ktoś wezwany na pomoc, przywołany. Ktoś, kto w sytuacji, kiedy ja nie daję sobie rady z różnych powodów, przybywa, żeby orędować za mną, wspomagać mnie. Stąd też w języku prawniczym odnosiło się do, do adwokata. Ten, który broni mojej sprawy, ponieważ lepiej niż ja zna kodeks cywilny, kodeks prawny i tak dalej, i tak dalej. Więc adwokat. I to jest bardzo dobre tłumaczenie. Ale nie tylko adwokat, ponieważ to jest też ten, który w jakiś sposób oręduje i yy, broni mnie przed innymi i również pociesza, ponieważ w, w tej Septuagincie występuje ten rzeczownik w troszeczkę zmienionej formie parakletor, w znaczeniu właśnie pocieszyciel. Stąd też parakletos jako ten, który pociesza, pocieszyciel, też jest dobrym tłumaczeniem. Adwokat, pocieszyciel, ten, który się wstawia za mną. Zwykle był to ktoś, kogo, kto był posłany przez kogoś równego sobie rangą i działał w jego imieniu w jakiś sposób. Zresztą zobaczymy, że misja Ducha Świętego wygląda podobnie w relacji do Jezusa.
Elthe ho parakletos, gdy przyjdzie Paraklet, hon ego pempso hymin, którego ja poślę do was, a więc tutaj inicjatywa posłania y, Parakleta wychodzi od Jezusa. Ten Paraklet jest jakby tym towarzyszem bliskim Jezusa, któremu on powierza pewną misję z chwilą, kiedy sam wstępuje do Ojca, zasiada po jego prawicy. Ale uwaga, hon ego pempso hymin, którego ja poślę wam, pempo, posyłam, pempso futurum, para tu patros, od Ojca. A więc źródłem tego Parakleta jest Ojciec. Od Ojca, posłany przez Syna, ale od Ojca. To pneuma tes aletheas, duch prawdy. Aletheia, prawda, Duch prawdy. Mówimy Duch Święty, tutaj określony został jako Duch prawdy. Ho paratu patros ek poreuetai, który od Ojca wychodzi. Ek poreomai to jest iść, ek poreomai wychodzić, jakby z łona Ojca, z wnętrza Ojca wychodzi ten Duch. Ale jest posłany przez Jezusa. Jezus jest jakby tym dysponentem. Duch wychodzi od Ojca, ale posłany jest przez, przez Jezusa. Ekeinos martyresei peri emu. Tamten on, ów, czyli chodzi o Ducha Świętego, martyresei, martyreo to jest zaświadczyć, składać świadectwo. Tutaj też odnośnie do, do męczenników, ale w tym przypadku to jest to pierwotne znaczenie, świadczy, składa świadectwo. Peri emu, o mnie. dwudziesty siódmy werset. Kai hymeis de martyreite, hoti ab arches met emu este. Kai hymeis i wy de zaś martyreite świadczycie. Tutaj mamy czas teraźniejszy. Martyreo, teraz świadczycie. Duch Święty będzie świadczył w przyszłości, wy teraz świadczycie, a więc mamy to współbrzmienie, współdziałanie uczniów z tą misją Ducha Świętego. Wy zaś świadczycie. Zresztą to ten, ten prezens może mieć znaczenie nie tylko w tej chwili, ale w ogóle wy świadczycie, wy składacie świadectwo i przedtem, i teraz, i później. Z tym, że później to świadectwo zostanie wsparte mocą Ducha Świętego. Teraz wspierane jest mocą Jezusa Chrystusa obecnego pośród uczniów.
Hoti, a i właśnie dlatego mówi hoti ab arches met emueste, ponieważ ab arches, arche to jest początek, gdyż od początku met emu ze mną jesteście. A więc tutaj bardzo podkreśla tę y, misję Ducha, która jest jakby kontynuacją misji Jezusa wraz z apostołami. Najpierw Jezus jest z apostołami, nie zostawia ich samotnymi, ale obiecuje posłania Ducha Świętego. I przechodzimy do następnego fragmentu z szesnastego rozdziału, wersety od dwunastego do piętnastego. Dwunasty werset. Eti polla echo hymin lalein, al udynasthe bastadzein arti. Jeszcze polla, dużo rzeczy, to jest yy, poli, czyli liczny, wiele, ale w liczbie mnogiej neutrum, wiele rzeczy, wiele spraw, wiele treści i tak dalej. Echo hymin lalein. Mam dla was mówić, czyli mam do, wam do powiedzenia, byśmy powiedzieli po polsku. Czy wiele rzeczy mam wam do powiedzenia, al udynasthe bastadzein, ale nie macie mocy, nie jesteście zdolni, nie macie siły. Dynamaj to jest mieć moc, mieć siłę, mieć możliwość. Nie jesteście w stanie, powiemy, nie jesteście w stanie bastadzein. Bastadzo to jest dźwigać, udźwignąć. Nie jesteście w stanie udźwignąć tego. Teraz jesteście słabi jeszcze. Nie możecie objąć, ogarnąć, udźwignąć tego wszystkiego, co, co mam jeszcze wam do, do powiedzenia. Bastadzein arti, czyli teraz, że teraz w tej chwili jeszcze nie jesteście w stanie udźwignąć tego wszystkiego. Trzynasty werset. Hotan de elthe ekeinos to pneumates aleteias chodegesei chymas ente aleteia pase. Ugar lalesei afheautu alchosa akusei lalesei kai ta erchomena an angelei chymin. Hotan de elthe ekeinos, gdy zaś przybędzie, przyjdzie ów, ten, tutaj jest ten y, zaimek wskazujący dalszy, a więc nie, nie ten, tylko ów, który tam w przyszłości przyjdzie, to pneumates aleteias, znowu duch prawdy, to Jezus właśnie w ten sposób oznacza, określa Ducha Świętego, ów duch prawdy, chodegesei chymas, Poprowadzi was. Ten czasownik chodegeo, czyli chodos to jest droga, ago to jest wieść, prowadzić. A więc poprowadzi was po drodze. Sam Jezus jest drogą, więc Duch jakby będzie prowadził tą drogą, którą jest Jezus Chrystus. On zaprowadzi nas, zaprowadzi was, chymas, ente aletheia passe, w prawdzie całkowitej, wszelkiej. Tutaj uwaga, jest problem, jak przetłumaczyć to n, czyli w. Można to przetłumaczyć w kontekście tego hodegesej, iść, wędrować do prawdy, czyli tak jak Biblia Tysiąclecia tłumaczy, doprowadzi was do całej prawdy, a więc gdzieś jakimś celem jest prawda i ten duch prowadzi do prawdy, ale też ja osobiście bardziej mi się podoba to tłumaczenie, jeżeli byśmy to N, y, y, sięgając do tego zaplecza, backgroundu semickiego, odczytali narzędziowo, czyli w, dzięki, za pomocą prawdy. Czyli on będzie was prowadził w waszym życiu, <clears throat> posługując się prawdą, za pomocą prawdy. Prawda będzie jakby tym narzędziem, przy pomocy którego Duch Święty będzie nas prowadził. Gdzie będzie nas prowadził? No przez drogi naszego życia. W pełni, w pełni prawdy. Ugar lalesej awcheautu, bowiem nie będzie mówił, tu laleo w czasie przyszłym, lalesej awcheautu, apo od siebie samego, alchosa akusej lalesej, ale hosa to jest zaimek względny wskazujący na te wszystkie rzeczy. Znowu to jest ten neutrum w liczbie mnogiej, czas nijaki, rodzaj nijaki w liczbie mnogiej, ale w te wszystkie rzeczy, wszystkie sprawy, wszystkie treści hosa akusej, które usłyszy, lalesej, powie, przekaże. Duch jako ten kontynuujący misję objawienia, kontynuujący mówienie Jezusa. Jezus głosił Ewangelitas. Duch jest tym, który dalej przemawia, głosi. Wszystko to, co usłyszy, powie. Kaj ta erchomena an angelei himin. I ta erchomena, erchomeno, erchomai przychodzić. Erchomena, znowu mamy zaimek, to jest participium, imiesłów od właśnie erchomenos przychodzący i w neutrum pluralis, liczby mnogiej rodzaju nijakiego, czyli te wszystkie rzeczy, które przyjdą, które nadejdą, przychodzące, te, które mają nadejść, które przyjdą, an angelei himin oznajmi, ogłosi wam.
Czternasty werset. Ekeinos eme doxasei, hoti ek tu emu lempsetai kai anangelei himin. Ów, tenże, ekeinos eme doxasei, mnie otoczy chwałą, czy będzie mnie szanował, będzie respektował. Tutaj to doksa jako ten honor uzna moją pozycję, uzna, kim ja jestem, jako tym, ten Syn Boży, ten pośrednik między Bogiem a człowiekiem, więc on otoczy mnie chwałą, czyli uzna, uzna moją pozycję. Hoti ek tu emu lempsetai, gdyż z tego, co moje, lempsetai, lambano, to jest wziąć, zaczerpnąć. Tu jest futurum, czas przyszły, a więc zaczerpnie, weźmie z tego, co moje, kaj anangelei himin, i oznajmi, ogłosi wam. A więc Duch jako taki pośrednik, biorący od tego, co jest Chrystusa, od Chrystusa biorący, przekazujący człowiekowi. Jak, czyli jakby kontynuujący tę misję Jezusa. I piętnasty werset. Panta hosa echei hopater ema estin, dia tuto eipon, hoti ek tu emu, lambanei kai anangelei himin. Panta hosa echei hopater, wszystko to, co ma ojciec, ema estin, moimi, moimi rzeczami, moją własnością jest. Dia tuto eipon, dlatego powiedziałem, hoti ek tu emu lambanej, że z tego, co moje, i tu uwaga, właśnie lambanej bierze. Tutaj mamy teraz już nie lempsetai, jak przedtem mieliśmy weźmie, tutaj mamy czas teraźniejszy. Już teraz duch bierze, czerpie z tego, co moje, kaj anangelei himin, i ogłosi wam. Tutaj ten, ten fragment, który, te dwa właśnie fragmenty, które mówią nam o Trójcy Świętej, które kiedy zastanawiałem się nad nimi, no przywodzą nam na myśl ten fragment z, z modlitwy Credo, Wierzę w Boga Ojca, gdzie mówimy o Duchu Świętym. Fragment, który różni w tłumaczeniach tradycję Kościoła Wschodniego, ortodoksyjnego i Kościoła katolickiego zachodniego. Bowiem w, w tradycji wschodniej ten oryginał Credo nicejsko-konstantynopolitańskiego brzmiał to pneuma ek tu patru ekporeuomenon, czyli i który od Ojca wychodzi.
W średniowieczu przetłumaczono to na łacinę, dodając, który od Ojca i Syna pochodzi. Ale uwaga, w tekście łacińskim te słowa brzmią hoc ex patre et filio procedit. Teraz uwaga, problem nie tylko jest w tym dodaniu tego i Syna, ale greckie ekporeuomenon i łacińskie procedit tylko częściowo mają wspólne znaczenie. Właśnie i jedno i drugie znaczy pochodzi. Ale w greckie ekporeuomenon oznacza wychodzi z wnętrza, wychodzi skądś. I rzeczywiście to jest, to jest słowo, które mieliśmy w piętnastym rozdziale, gdzie, gdzie właśnie dosłownie wzięte z Ewangelii paratu patros ekporeuetai, który od Ojca, z, z wnętrza Ojca wychodzi. I, i tutaj rzeczywiście on, Duch Święty nie wychodzi z wnętrza Syna, jest posłany przez Syna. I y, grecki, grecki tekst, który od Ojca i Syna, wy, który od Ojca wychodzi. W ten sposób byśmy najlepiej przetłumaczyli. Tak brzmi credo konstantynopolitańskie w języku greckim, który od Ojca wychodzi. Natomiast łacińskie procedo oznacza również przychodzić, iść, iść dla, do, ku komuś, ku czemuś. I teraz tłumacz łaciński zwrócił uwagę na to, że skoro Duch Święty jest posłany przez Jezusa, to On też przychodzi od Jezusa. Pochodzi od Ojca, ale przychodzi od Jezusa. I przetłumaczył to qui ex patre et filio procedit, co po polsku byśmy oddali, który od Ojca i Syna przychodzi. Czyli nie tyle sam pochodzenie od Ojca, od Ojca i Syna, tylko z naszej perspektywy, myślę, że tradycja wschodnia przyjmuje tę perspektywę samego Boga. Od Boga Ojca, od Ojca wychodzi Duch Święty, którego posyła Chrystus. Natomiast Kościół Zachodni przyjmuje perspektywę człowieka, naszą, jak my widzimy tego Ducha, który przychodzi do nas od Ojca i Syna. Jeżeli tak to zinterpretujemy, to nie ma sprzeczności między credo Kościoła prawosławnego i w ogóle tradycji wschodniej Kościoła, a credo Kościoła rzymskokatolickiego. Bardzo dziękuję.